O, już, już zaczęli, no. Siema wszystkim, z tej strony Dzika Farma. Na pokładzie Ana, Dziko, Arczi.
Siema.
Nie ma?
No i jak widzicie, dwa fędziki, jeden case, trzy razy prasa Kuhn. To co widzimy o tutaj. Troszkę już brudne, no ale
Ty masz brudną prasę, my mamy czyste.
bo ta pracowała, a reszta się obijała.
Jasne.
No, to lecimy na chwilę obecną e, prasować słomę, troszeczkę tego jest. Tak więc ogień, kto prowadzi?
Jedziemy. Mamy tam drogę zrobioną przez las?
Tak, chyba była.
Była.
Chyba była, nie?
Była i się zmyła, sia bada bada. <laughs>
Oby nie.
Nie hamujemy na zakrętach.
Czemu?
E, no dzikę, przyspiesz, no dziczek.
On pięćdziesiąt trzy na godzinę jedzie na maksa.
No ja sześćdziesiąt trzy.
Nie wygrubaszaj się, bo ci dętki poprzygryzam.
<laughs>
<laughs> Co?
A uwierz mi, jestem w stanie to zrobić. <laughs>
<laughs> No, tutaj sobie taką lewą drogę zrobiliśmy.
E, my tu mamy jeszcze coś do koszenia chyba.
Gdzie?
Nie. Nie, to sorgo było zebrane.
A, zebrane już.
Sorgo zebrano.
No.
Ej, no. Halo.
Jedziemy.
Koguciki. Wjeżdżacie na drogę, koguciki proszę włączyć. <laughs> Ale tej drogi. <laughs> Dobre to było i po kogucikach. Dobra, rozkładać prasy i ogień. Ogień na tłoki.
Wielkość standardowa dwieście dwadzieścia, tak?
To co jest w standardzie, ja nic nie zmieniam.
Okej.
Albo czekajcie, stójcie, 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 stójcie.
No.
Kurwa, stój, gdzie jedziesz?
<laughs> Ciofa!
dwieście dwadzieścia.
<laughs>
Nie no, zaczął mi uciekać.
No jadę.
Czekaj, bo się podniosłem. Dobra. dwieście dwadzieścia.
Czemu ja tu wodę słyszę?
Nie wiem, nie pij tyle.
Na tej mapie różne rzeczy słychać. Dziwna ona jest.
No, dziwne.
E, dzwony.
Nie?
<laughs> Wodę.
Karetka.
No. Ciabarach, ciabarach, ciabarach.
<clears throat> Wyścig Slimoli. Będzie znów pod górę. <laughs>
<chuckles> No.
A no tak, to jest ta hardkorowa góra.
Tu leci Jaćka, tu leci Dziczek.
Mhm.
Tak jest. Będzie grubo. No ale jak to się mówi, albo grubo, albo wcale, no.
Te. I u drzwi stanie załoga G.
Dobra, ja cofnę. Dziczek, ładuj się na drugi ten.
Did you say?
Anczka wyleciała pierwsza.
Aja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 j.
Po mej prawicy idzie case. Po lewicy nikogo nie ma.
No i teraz będzie prawda.
<clears throat> Coś syczy wam.
Uscelka pod głowicą i wystrzeliła.
<laughs>
Ja już kucam na czternaście, trzynaście, dwanaście.
Ja też zwalniam. szesnaście, piętnaście.
piętnaście.
No.
Ale mnie wcześniej złapało.
Mhm.
Tak. Ja idę. czternaście.
Dycha. dziewięć, dziesięć.
piętnaście.
Można obstawiać numerki tak jak w totolotku.
Wzrasta. <laughs> Ciśniemy. siedemnaście. Ile masz, Jadzia?
szesnaście.
osiemnaście.
Mi skoczyło do trzynastu.
dwadzieścia. Wygrałem.
Nie, Fendt daje radę. A ta kłoda znowu jest na polu. Weź ją, kopnij tam te chaszcze.
Przyjechałem.
Nie da się jej podnieść.
Nie?
Nie.
Ale jaja. O! Praso ruszyłem.
Dobra, poszło.
Mm.
<clears throat>
A co, w dół nie jedziemy?
No jedziemy, tylko czekaj, złapię tu.
Okej.
Po co my to ujeżdżać, jak można, wiesz, zebrać? Niech ktoś weźmie drugi pasek i już. Zawrócimy i ogień. I tam ślad przy śladzie pójdziemy.
Mhm.
<laughs> Mongolski balet.
Wyglądamy jak te króliki z, z, bo, z bobkami, kurczę, na wierzchu i szuka, nie?
No, prawdziwe chomiki! <laughs>
Szukają miejsca, gdzie ten, gdzie walnąć boba.
Gdzie zrzucić balast?
<laughs> Ja cię kręcę.
<laughs>
Co to się robi, no. To w biały dzień, godzina która? osiemnasta czterdzieści siedem. Kur...
<laughs>
No, ktoś se idzie drogą, idę se patrzę, a tam takie trzy chomiki. Sobie myślę, co, co, co to się stanęło się?
<laughs> Co się stało?
Balans rzucają.
<laughs>
<laughs> O, ekologiczne nawożenie.
To jest. Kto to takie ślaczki robił?
Gdzie?
No idę paskiem i po ślaczkach.
No, to musi ty.
No musi nie!
Jeszcze go minął.
<laughs>
<laughs>
No bo to jest balet mongolski, no co ty chcesz?
Bo ba balasek mu wystaje. <laughs>
<laughs>
Ja nie wiem, o co wam chodzi, no.
Jak o co? Tego balaska, co ci wystaje.
<laughs> No bo on chce spaść już. On zaraz spadnie, tobie już spadł.
No, wiesz, ja nie przywiązuję do tego wagi, nie?
<laughs>
Leci to leci, nie, nie.
Nie związał się emocjonalnie. <laughs>
<laughs> Ma wyjść i po robocie.
Jakie tematy.
Nie?
Balaskowate.
O, już kucamy.
No, ja już trzynaście idę.
No, ja już dychę.
To jeszcze dwa.
Dziewięć.
Trzy. <laughs> Ja idę jedenaście.
Ja dychę. Coś czuję, że trzeba będzie jakieś podtegowane ciągniki pododawać, nie?
<laughs> Nie, ciekawie jest. <laughs> Weźcie komów. <laughs>
No, chyba tutaj mam te chomiki wegetariańskie.
Role się zamieniły.
Nie?
Burza. Jest tam jakiś pasek jeszcze?
No tutaj, zaraz za drzewem. Jechać, jechać.
Za drzewkiem?
Mhm.
Opodal krzaczka.
Mhm.
Mieszkała. Dziwoczka, dziwoczka.
Wszystkie kaczki to dziwaczki.
<laughs> A czym mają swój świat, no? Po kaczemu.
<laughs>
Jezu.
<laughs> Pędzimy, pędzimy.
Znowu dzwony słychać. Z tej strony też.
To nie wiem, gdzie ty jeździsz.
No, no tu. Coś tu się po... Co tu się zadziało?
<laughs>
To chyba moja ostatnia wena twórcza, bo to chyba ostatni pokos był.
Chyba może być.
Gdzie wy jesteś, to?
No tu kończymy.
Dobra, dziczek leci. Anczka wydarła do przodu.
Oj.
Ciubarach! Poszedł balasek.
Jakieś zawijaski.
Turururu.
Ja nie wiem, kto to kosił.
Pewnie ty, tylko nie chcesz się przyznać, standardowo.
No nie pamiętam właśnie w sumie.
No bo to twoja inwencja twórcza była dziwna.
Hmm, chyba nie.
Chyba ta. dziewiętnaście pod górę idę. Gdzie ty jesteś?
No jestem.
Uuu, Anczka, daleko jesteś.
No bo pętelkę brałam.
Pętelka. Nie wieszaj się!
<laughs>
Fuck, jak to zabrzmiało.
Chomiki chciały strajkować i chciała ten
No. <laughs>
I pętelki.
szubieniczkę naszykować.
Musiałam na stronę z nimi pójść, wiesz.
No.
<laughs>
<laughs>
Chomy z pętelkami jeżdżą.
Nie.
Jeszcze raz, tak? I dźwigienka idzie.
Nie.
<laughs>
Ty sadysto! Jak mogłaś?
Oj, oj, oj.
Dobra, to ja tutaj wracam tędy.
Gdzie wracasz?
No tu jeszcze ostatni pasek jest.
Poko, poko. Fajnie prasa chodzi. Dobra, i lecimy, lecimy właśnie, proszę państwa. Tak oto teraz się dzieje, dzieje się to. Prasujemy trzy potwory duże. Mijaczek w mojej wersji. <clears throat> Znaczy tu Jadzia jechała pewnie, wiecie.
Nie, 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 nie.
<laughs> Ale chyba czuję, że jeszcze mijaczek został mały. Tak mi się coś wydaje.
No jak zostawiłeś, to, to wiesz, gdzie są.
Tak jest, tak jest.
Mm.
Ciach. Ciach. Cofniemy, ziopiemy to. No i jak ci teraz chomy chodzą? Jak ta lala pewnie.
Komu?
No tobie.
Mi? Tak? No dobrze, dobrze.
No, no z tymi pętelkami na szyjach.
Dobrze, dobrze. Repremenda działa.
<laughs> Reprymenda.
<laughs>
<laughs> No nie wiem, czy to jest reprymenda.
<laughs>
A ja mam takie pytanie, to są polskie chomiki, czy...
<laughs> Bengalskie.
A nie wiem. <laughs> Nie wiem.
Weź się z takim dogadaj.
<laughs>
<laughs> Przytakiwały, więc sądzę, że rozumieją.
<laughs>
Tak, <laughs> oni jeść, jeść, tak, tak, jeść, jeść.
Tak, albo tak, tak. Tak, tak, pierdol jeszcze. Tak, tak. <laughs>
Weźmiecie chwilówkę, tak, tak, tak.
<laughs>
O, jesteście niepoprawni polityczni. Naśmiewa się z biednych chomików. Nieładnie. Jakie czasy nastały.
Hmm. No.
Dobra, trochę rzeźba wyszła. Co ty, Ańka, poprzeczniak robisz?
E, tak, tutaj na dole, przy lesie.
Dobra. Ja śledzę dziczka z ukrycia. Nie widzi mnie.
Nie, w ogóle.
No myślę, że nie.
Mhm. Tak my tak myśl.
Mm. Ale miny rozstawiam z tyłu w razie W. Właśnie. <laughs>
<laughs> To se nie wdepnij.
<laughs>
<laughs>
Będę omijał.
Kolizja może być dosyć drastyczna.
Ogień.
A czy tam wśli-, wślizgiem będziesz wjeżdżał.
Tak. Uważaj, żebyś chomików nie pogubił.
<laughs> U mnie chome naginają. Co, dziczek, uderzamy na górę?
O.
Za tym zielonym tam gdzieś. Co, co wy tak bokiem jedziecie? Halo?
Bo my sobie tak lubimy jeździć. Widzisz, ja jeszcze ślaczki robię. Kurde, wyłączyłem prasę i idę piętnaście szesnaście na godzinę. Dobra, idę po prawicy.
No to jest, no, to jest dosyć hardkorowa góra.
Czekam.
Where are you? O.
Zbieram chomiki po drodze, bo gdzieś parę uciekło.
<laughs> Czad. dwadzieścia osiem ze z góry. Łoj, mijaczek po lewej, po prawej. O, będzie rzeźba.
Mhm.
O, a tu aż tak rzeźbiliśmy?
Na to wychodzi.
Znowu. Była rzeźba. Pewnie coś zostało, jakiś ślaczek, mijaczek.
Mhm.
<clears throat> Sia, bada, bada.
Oj, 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 oj.
Ile my tej słomy mamy?
No ten kawałek i jeszcze drugi kawałek.
<laughs> Drugi kawałek.
<laughs>
No i tam za lasem jeszcze kawałek.
Mhm.
No, w sumie racja.
I hen, hen za górą następny kawałek.
Mm. Tam przy kościele.
Znaczy w sumie tu pod górę. To jak tutaj skończymy, to możemy uderzyć pod górę. Ale to już pewnie jak ten. Poza odcinkiem zrobimy. Tam dalej, hen, hen, daleko.
Za górami, za lasami.
Tutaj trzeba by sprawdzić ten. E, jak stoimy z
Widzę.
wapnem na tym poletku od razu. Żeby dwa razy już nie jeździć. Że przed orko wziąć. E, zawapnować.
A to tak czy inaczej trzeba tutaj.
Czyli tak czy tak będziemy wapnować wszystko po prostu.
Mhm.
Okej, okej, chłopaku. Ciśniemy, ciśniemy.
Aj.
Moja krecha.
Okej.
<laughs>
Proszę mi tego nie mówić na wizji.
Zależy, o co ci chodzi.
Czy jak recha?
Mm, jaka
Co?
No była walka, walka o krechę. Ania wygrała walkę o krechę i ma swoją krechę.
Ta. No to...
A nie, no spoko.
Ja musiałem sobie wziąć inną krechę.
<laughs>
I jak? Kopię?
Dupy nie urywa, nie?
<laughs> No, powiem ci hardkorowo, bo jakbyś dupę urwało. <laughs>
Pomyśl sobie, co chomiki czują.
No co, no, ból dupy.
<laughs> Okej.
<laughs> Dobra, zmieńmy temat. <laughs>
<laughs>
Się czepili homów.
Jak to mówią, no <clears throat> wszystkich możesz oszukać, ale dup- <laughs>
Homa nie oszukasz. <laughs>
Homo nie oszuka.
O, to z Ojca Chrzestnego, czy co? <laughs> Normalnie balet mongolski, no. Powiem wam dzisiaj, że próbowałem wcześniej, jak odpaliłem serwer i zmieniałem budynki, próbowałem jeździć ciągnikami na klawiaturze. W ogóle mi nie wychodziło. Normalnie tragedia wręcz.
Nie, tam idzie przywyknąć.
Nie, ja nie mogę. Jednak kierownica.
Nie hamuję.
<laughs>
Ja nie zwalniam! <laughs>
Wszystko mamy?
Wiecie co? Chyba tak. Znaczy no tak, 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 tak. To podejdźcie do płota. Można wyłączyć prasę, wyrzucić ostatnie babki, patrzcie, pyk! Magiczne arcydzieło.
Plum, plum.
Tak jest, ja już plumknąłem.
Plum. Ja też.
Dziczek bierze do domu. <laughs>
<laughs> No później.
Jednak się przywiązał. <laughs>
No dobra.
Ciepło pod dupą zawsze lepiej mieć.
<laughs> Tak.
Niż siadać gołą dupą.
No tak.
<laughs>
<laughs>
I tym miłym akcentem Dzika Farma żegna się z wami. <laughs> Cześć.
No.
Cześć.
Cześć.